Siema, widzę nas w kolejnym odcinku na kanale i dzisiaj gramy dalej w PlantsVsZombies 2. I generalnie, widzowie, jeden widz mi napisał, żebym zrobił jakby jeden challenge, czyli zagrał samymi postaciami z pierwszej krainy, bo mam teraz drugą krainę, ale samymi z pierwszymi, chociaż i tak w sumie prawie używałem wszystkich z pierwszej, ale widzę, zagramy wszystkimi postaciami z pierwszej krainy i jednym Goldblumem. Taki dostałem challenge, ale zanim, widzę, jeszcze to zrobimy, chciałem wam powiedzieć, bo widzowie, ponieważ tutaj, jak mówiłem wam w poprzednim odcinku, że powiem wam, który jestem już na arenach. I na arenach aktualnie jestem, zobaczmy w sumie sami. Jestem pierwszy na arenach, trzymam się na razie pierwszy, za 24 minuty jest koniec naszych aren, więc dostanę wtedy 36 gemów i sobie w kolejnym odcinku kupimy jakąś postać za 100 gemów. I przejdziemy do Ligi Wód. No i zobaczymy, jak będzie dalej. Jak na razie, widzowie, dzisiaj przechodzimy dalsze poziomy. Czyli idziemy tutaj na Adventure i przechodzimy dalej gierkę, bo musimy jak najszybciej, zrobimy sobie cały deck, widzowie, z pierwszej krainy, czyli z Ancient Egypt i tak dalej, widzowie. 25 poziomów mamy dopiero 13 i odblokujemy teraz Wild West. Dobra, zostawcie, widzowie, lajka, będzie mi naprawdę miło, a my już lecimy do gierki. Dobra, czy my mamy tutaj jakieś w ogóle Daily Reward? 7 tutaj jest aż codziennych rzeczy, które sobie odblokujemy dzisiaj. Tutaj mamy też jakieś tutaj wordy i najpierw, zanim to zrobimy, chodźmy do naszych roślinek, bo generalnie one nam dadzą tutaj trochę boostów, więc sobie użyjemy. Ale to dopiero potem. Najpierw zrobimy ten challenge, który mi tutaj polecił Dr. Zombo. Jak chcecie mi dać jakieś challenge, to piszcie w komentarzach, jaki mam deck na przykład użyć, czy coś takiego, albo porady odnośnie gry. I teraz tak, odblokujemy sobie dzisiaj Repeatera, czyli jedną postać z bardziej lubianych u mnie na Plants vs Zombies 1, ponieważ bardzo ją lubiałem. No ale zobaczymy, czy w tej wersji też będę ją lubił. Dobra, tutaj nam gadają... Jakie... Czekajcie, co? Ha, planuj swoją... Dobra, ja rozumiem, czyli znowu muszę jakby z planowaniem zrobić, więc chyba nie zrobię teraz challenge'u tego. Albo dobra, zróbmy ten challenge, ok? Czyli samymi z Egiptu. No to bierzemy to z Egiptu. Z Egiptu jest też on, jest też on i kto jest jeszcze z Egiptu? Ej, widzę, tu nic nie ma z Egiptu praktycznie. Muszę wziąć tego, którego nie będę używał i on mi powiedział, żebym wziął Goldbluma jeszcze, więc weźmiemy sobie Goldbluma. Czekajcie, gdzie jest Goldblum? Ja już tutaj się mylę, widzowie, ale z Egiptu nie ma jakoś dużo postaci. Gdzie on jest? Aha, bo to nie ma Goldbluma tutaj. Dobra, to po prostu zagramy sobie tak o, tutaj weźmy jeszcze takie podstawowe, dobra. Gramy takim średnim deckiem, ale zobaczymy, czy nam się uda, widzowie, wygrać. Więc lecimy. Mamy tutaj 4 postaci, czyli większość decku mamy tutaj z Egiptu. I lecimy sobie, postawmy sobie tutaj na przykład te Pishutery za 200.
Dajmy sobie tutaj jeszcze ziemniaczki, tylko dałbym je, dobra, dajmy je tutaj, te ziemniaczki, myślę, że będą spoczko. Czekajcie, tutaj tak. I teraz jeszcze bokserów sobie damy tutaj, żeby zniszczyli ich. Myślę, że taki deck jest spoko. No i to w sumie tylko tyle, widzowie. No, mam nadzieję, że ten deck wygra to. My sobie tą grę przyspieszymy, bo no wiecie, to takie walki to są jakby łatwe do pokonania, więc no więc my sobie popatrzymy po prostu. Zobaczmy, jak idzie tutaj. Na razie idzie mega spoko, tylko ci nam zawsze przeszkadzają. Kurde, widzę, trzeba, wiecie co? O nie, on nam zniszczy. Czekajcie, trzeba użyć naszego komba tutaj, boosta, bo inaczej byśmy przegrali. Dwa ziemniaki straciliśmy, widzę, najgorzej. Ale myślę, że damy radę. Powinniśmy się otrząsnąć trochę po tym. Mamy już pół gry i szczerze idzie nam nie najgorzej, pomimo że mamy to coś, co zjada groby, bo nie miałem innego wyboru. No ale dobra, dajmy sobie kolejnego boosta. Pyk, dobra. I naprawdę idzie S na razie gierka, ale w sumie trochę jesteśmy ranni, no ale dobra. Znowu idą papugi. Papugi będą trudne do pokonania. O Jezu. Dobra, damy chyba radę, nice, dobra, papugi zginęły, bo bokserzy nam pomagają. I chyba wygramy to. Powinniśmy wygrać, już jest finał, no wygramy tą rundę na S, bo tutaj dajmy jeszcze boosta. No i w sumie to już koniec gierki, bo wygraliśmy, no nie licząc tego, bo tutaj mamy mały problem, ale chyba dadzą radę, albo nie. No nie gadajcie. Dobra, dał radę, dał radę. I czy ten, nie, ten nie da rady. Nie dał rady. Nie gadajcie, widzowie, że my nie wygramy tego. Nie. Nie, widzowie, no no way. Serio? Dasz radę, dasz radę. No nie, nie da rady. Albo da? Nie, nie da rady, trzy kosiarki stracimy. Nie użyję boosta, bo się nie opłaca tracić te prawie 1000 kaski, więc mamy Tripitera. No jak widzieliście, wygraliśmy z darmowym deckiem, lecz straciliśmy trochę kosiarek, ale mamy go, to jest najważniejsze. Tripiter. Moja ulubiona postać w Plants vs Zombies 1. No jedna z ulubieńszych. Dobra, widzę, a więc ja już wróciłem i jestem, bo oczywiście jak zawsze reklama mi crashuje grę, nie wiem, dlaczego to tak jest, ale jestem już. No i generalnie, widzowie, mamy tutaj 15 level teraz do pokonania. Tutaj tak dalej, mamy jeszcze tutaj Spikę Rocka, coś takiego ciekawe, mamy to jedno miejsce więcej, mega dużo nagród oraz wisienkę. Dobra, sobie zaraz ogarniemy, ale zanim to jeszcze zrobimy, zobaczmy sobie, widzowie, ponieważ zaraz mamy też tego Rewarda. Tego Rewarda mamy, widzowie, te nasze gemy z areny i chcę zobaczyć, za ile one będą. Bo to będzie zaraz, widzowie, za 15 minut, dobra, czyli o około 9, tak, o 19 będzie, więc spoko, więc my sobie zagramy rundę, a po rundce, widzę, zrobię małe cięcie, no i o 19 się będziemy widzieć przy Rewardzie i będzie mega ciekawie.
Albo po prostu w nowym odcinku, ale jak na razie idziemy zagrać jeszcze jedną rundę. Myślę, że damy radę. I tym razem sobie, czekajcie, 15 tutaj, 15 level, przetestujemy sobie Tripitera? No Tripitera, to jest, chyba się tak nazywa. Nie mogą przeskoczyć kwiatków, w sensie przejść przez kwiatki, rozumiem, dobra. To widzowie, wiecie co? Może postaci na buście, nie wiem, czy nam się opłaca, czekajcie. Weźmy sobie Twin Sunflower. Weźmy sobie Gold Blooma. Gold Blooma na Imitatorze bym wziął. Imitator, czy tak, coś takiego. I czekajcie, bo mamy tutaj postacie premium, tylko nie wiem, jakby tutaj widzowie tak mniej więcej. Weźmy tylko to z premki, ok? Bo ja nie chcę też jakoś brać zbyt mocnych. Weźmy na przykład też to i widzowie powiedzmy, że armatę może, bo skoro będę miał tyle gold bloomów, to tak, to coś musi być mocnego, więc niech będzie coś takiego. Myślę, że taki deck jest spoko. No i lecimy z rundą. Dobra, Gold Bloom, kolejny Gold Bloom, nice. Mamy już ponad 800. I teraz spamimy sobie jednym rządkiem tutaj słoneczek, co nie? Będzie go git. Tylko problem jest taki, że powinienem ziemniaki dać w tej rundce, ale trudno się mówi. Dobra. Tutaj bombą pospamiliśmy. Idzie nam kolejny. Dobra. <laughs> Co się dzieje, widzowie? My już na start, kurde, spamimy z tych armat za 400. Naprawdę. Pro. Dobra, teraz tak walniemy mu jeszcze jedną armatą. Pyk. Dobrze. Ja się boję, że zaraz z lian, jak to się nazywa? Znaczy, no wiecie, przylecą nam tam z tego, z nieba te latające zombiaki. No nie, już mówiłem właśnie o tym. No nie. O, dobra, spadł do wody. Spadł do wody, nice. Widzowie, widzowie, mamy problem. O, o. Czekajcie, trzeba to jakoś taktycznie zrobić. Pyk, dobrze. O nie, to nie było taktyczne. Kurde, będzie problem, widzowie. Ale nie no, myślę, że powinniśmy dać radę. Dajmy tutaj, dajmy to. Tutaj walnijmy też i jak na razie wygrywamy. Dobra, jak na razie idzie spoko. I teraz tak. Czekajcie, bo tu będzie problem. Dajmy sobie kolejne gold bloomy. I dajmy kolejnego kanona. O, to będzie mega pro, widzowie. Dobra, o, jeszcze tutaj przywaliśmy. Jeszcze tym. Dokładnie, o, jak widzicie, naprawdę spoko idzie. Teraz dajmy tutaj kanonem. No i chyba wygramy to. Powoli. Dobra, mamy już pół rundy, nice. Dobra. Tam mi skaczą ci. O nie, szybko się budź. Dobra, nice, leżą. Teraz tutaj szybko, zanim strzeli z armaty. Dawaj. Nie wierzę, no, akurat wystrzelił go. Dajmy sobie z tego, z boosta.
Nie, nie gadaj. Dobra, myślałem, że to już go nie zabiję. Już się przestraszyłem. Dajmy kolejny rządek tych z armatami, bo my musimy mieć takie dwa rządki. I naprawdę widzę, te kanony są mega spoczko, opłacalne. Dobra, lecimy tak. Aha, no mogłem i tak, ale dobra, nieważne. Chciałem inaczej to zrobić. Dajmy sobie tutaj boosta. I jeszcze jednego boosta może, albo nie, jeszcze jednego to może nie, dobra. Nie! Armaty! Szybko, jeszcze jednego. Dobra, nice. Teraz tak widzę, patrzcie. Dajemy tu, tu i tu i jeszcze tu. O, no tak, dokładnie o to chodziło mi, co nie? I wygraliśmy, widzę, całą grę. Nice. Mamy odcinek już 9 minut, kolejna runda wygrana. I naprawdę bez praktycznie używania premium postaci. No tak troszkę pomogły, tak mało. Dobra, widzę, więc ja już wróciłem z AFK i nie było mi przez kilka minut, jest już 19:01, więc od minuty powinienem już móc dostać rewarda, tylko nie wiem, jak to działa, widzowie, ale czekajcie, cofnijmy sobie jeszcze raz, kliknijmy, bo może się zbagowało coś. I co to jest? Co to jest, widzowie? Comeback in 5 do 10 minut. Aha, no to poczekajcie te 5 do 10 minut. Widzowie, ogólnie chciałem wam powiedzieć, że wy mi zawsze podajecie te rady, bo ja widziałem, że wam naprawdę dużo mi rad podawaliście. Rady na przykład, że mam jakoś włączyć serduszko czy coś takiego, żeby mieć od razu tą roślinę wybraną. Przetestujemy to sobie. Oraz mówiliście mi, żeby kupić tą roślinkę, Zobean Pod, bo ona jest naprawdę i to naprawdę mocna, tak pisaliście. Bo ona spawni zombiaki, więc oczywiście to wszystko kupię, tylko musicie po prostu poczekać, bo muszę jakiś collect 100 set pack, postaram się to zdobyć i widzowie, mam nadzieję, że nam się uda, bo piszecie tutaj mi w komentarzach, każdy spami, że to jest naprawdę mocne, więc my sobie to na pewno zakupimy niedługo, więc oglądajcie filmy, będzie naprawdę miło. A my mamy już areny i czy my już możemy odblokować nasze gemy? Tak, możemy. Mamy 12 cukierków, 36 gemów i 1000 kasy. Bardzo fajnie. I czy mamy teraz nową rangę, widzowie, bo byliśmy top 1. Powinniśmy mieć teraz nową rangę. Dokładnie, mamy Wood League, czyli to jest tak, to jest ta lepsza ranga. I teraz 15 gemów więcej, kasy 6000 więcej oraz 10 więcej cukierków, więc naprawdę spoko. Brick, potem iron, bronze i tak dalej. My sobie spróbujemy, bo na razie każdy ma 0, bo dopiero za tydzień, bo co tydzień tutaj z tego co widzę są tutaj nowe, więc myślę, że w ciągu tygodnia może uda mi się być pierwszym. Zobaczymy, widzowie. A jak na razie w kolejnym odcinku sobie w ogóle zakupimy kolejną postać. Piszcie w komentarzach, jaką mogę kupić za 100. A ja się z wami żegnam. Do zobaczenia. Siema.